Trzy rzeczy, które pomogą Ci wybrać odpowiednią osobę dla Ciebie. Przede wszystkim zadbanie o siebie, stawianie granic i uśmiech. Zobaczcie, takie proste. Kiedy dbamy o siebie, dbamy o swoje zdrowie, o swoje serce i o swój stan umysłu, tak? Całościowo. I wtedy wchodzimy w taką dobrą energię. Do kogo przyciągamy? Dobrą energię, bo osoby w takiej negatywnej nie odpowiadają nam, tak? Kiedy stawiamy granice, stajemy się autentyczni, tak? Bo wyrażamy siebie. Każdy z nas ma troszkę inne te granice i są też, jest wiele wspólnych pod tytułem nie pozwalam sobie, żeby ktoś na mnie krzyczał, żeby ktoś mnie obrażał, żeby przerzucał na mnie odpowiedzialność, tak, żeby mnie poniżał. I znowu takie osoby z tym negatywnym podejściem odpadają od razu. Stawiamy granice. Nie spotykam się z osobą, która jest w relacji, która ma męża, która ma żonę. Mówię nie. Nie spotykam się z osobą, która chce się ze mną umawiać na ostatnią chwilę. Hasta la vista, baby. Nie spotykam się z osobą, która traktuje mnie jak opcję. Raz jest, raz jej nie ma. Ja też, raz jestem, raz mnie nie ma. Gonię za tą osobą, błagam. Nie, to jest moja granica. No i trzy, uśmiech. <laughs> Kogo byście chcieli poznać? Osobę, która siedzi i użala się nad sobą, mówi, że wszystko jest źle. Czy osobę uśmiechniętą, szczęśliwą, która akceptuje życie i dostrzega jej piękno, piękno życia, piękno małych rzeczy, tak? Tylko trzy rzeczy. Buziaczki.